Witam was razem z...
Kwaskiem 12.
Ja nazywam się Logger RV. Będzie to nasz dziennik survivalu albo podróże z Minecraft. Jeszcze się okaże, do końca jeszcze nie wiemy. Dzisiaj jest bez deme, ponieważ... Nie wiem, nie ma go na kompie. <clears throat> Zaczynamy od pokazania wam świata. Świata. To jest kwasek. Ja wyglądam tak.
Siema.
Skin z Crisisa. No i zaczniemy normalnie jak w survivalu od zrobienia sobie chaty albo od ścięcia drewna. Ja zajmę się jednym, a kwasek drugim. Co będziesz robił, kwasek?
Ja ścinam drewno.
Dobra, to ja znajdę jakąś miejscówę. Ale mnie haczy, bo się świat regeneruje. Nie wiem, tak z wyjściem na plażę zrobić tą chatę?
A, nie wiem, jak chcesz. I tak na razie będzie początkowa, to tak, wiesz.
To z wyjściem na plażę będzie. Tak, tylko tu już się znalazła skała oczywiście. To będzie tak. Na razie gram na... Jak to powiedzieć? Na teksturach Modern Craft, których CTSG wykorzystywał do zrobienia odcinka z takim zręcznościowym odcinkiem. To znaczy nie odcinkiem, tylko mapą zręcznościową.
<clears throat>
Wiem, wiem, nie wychodzi mi. Pierwszy raz muszę komentować, jak gram, ale
A spokojnie, tak to jest nasz pierwszy odcinek. Wiecie, następnym razem będzie lepiej.
ja nie wiem, ja to mam wiechy jakieś. Chodzę w kółko, bo...
Dobra, drewno mi już starczy.
To chodź tu, bo kilofa potrzebuję. Nie ukrywam tego.
Że jakbym wiedział, gdzie ty jesteś, no to by było dobrze.
No, na tej plaży, co zaczynaliśmy grę.
Aha, dobra. Się dziabnąłem. Gdzie jest ten kryzys? O, coś mi tu zombiak jakiś jakby. Dobra, widzę cię.
Ty, ja ciebie nie. Gdzie ty jesteś? O, jesteś.
Dobra.
Rób tutaj craftinga albo daj mi całe drewno.
Już craftinga mam. Wstawię się go tu. Masz.
Jaki piękny crafting na tym Modern Craft. To... O, pięknie drewno. Żeś to naciął.
No już nie mam. Niestety.
Okej.
Tutaj zrobimy, o, tak będzie fajniej. Jakie fajne drzwi.
Okay.
Dobra.
Tam widzę trzcinę, ona się noc zbliża, więc po nią nie pójdę.
Zrobię skrócenie tutaj, żeby nam tu potworki nie podchodziły pod chatę.
Proszę, jeszcze się łopata też się przyda.
Dobra, to tutaj powiększaj.
Powiększam, powiększam.
Ale nie wiem, dlaczego zwierząt jeszcze tutaj nie spotkaliśmy. A nie, ja widziałem świnie na drzewie widziałem, a ty?
Ja spotkałem. Ja też widziałem. Krowę widziałem, owce widziałem.
Dobra, ja wyjdę na chwilę na dwór, muszę... Tutaj sufit powiększyłem. Nie, no jak to będzie? Muszę tak zrobić.
Kamienny kilof chcesz?
Nie, tam. Wiesz co ja bym chciał? Coś, żeby...
Co byś...
Coś, z czego zrobić sufit, bo... Potwory nie są za miłe w tych czasach.
Niestety.
No, tak. Trzeba kopać dirta.
Zrobię kominek, znaczy piecyk. Nice. Okej.
Wygląda jak jakiś zmutowany ten dom.
Już mam.
Dobra, tutaj
Słuchaj, żeby robić węgiel drzewny. Nie widzę tu żadnych potworków.
jest trochę strasznie ci powiem.
O! Ja nie lubię ciemności.
Ja też.
Dobra. Zawijam się tam. Dobra, jestem. Co ja kliknąłem? Jezusiu.
O yeah! Dobra.
Ja.
I trzeba, ja to robię chesta.
Okej. Ja porobię trochę patyczków, żeby mieć...
Szkoda, że nie widzisz tego chesta. Bo ty, na jakim ty grasz?
Na John Smith.
John Smith. Ja tutaj gram na takim innym i Modern Craft, jak już przypominam. I niestety mam takie chesty jak pudła.
To był taki... Te tekstury były miały być do tej zręcznościówki parku.
Jezusiu.
No właśnie, tutaj zapomniałem ci powiedzieć, jest tak. Weź tutaj dirtem to wypełnij, żeby był w miarę równy ten sufit.
Dobra, dobra.
Już taka totalna fuszera będzie. Pokaż, jak fajnie wygląda cobblestone tutaj. O właśnie, poczekaj, postaw jeden cobblestone.
Dobra.
Dzisiaj jak staki. Dobra, rozwal teraz to, bo to nieładnie wygląda tutaj.
A tak. A no nieładnie. Pochodnie się zrobi.
Piec.
A już mamy 16 pochodni. Masz.
Łóżko by było potrzebne. O, daj mi trochę, daj. Dobrze. Pochodnie też są porąbane. Tutaj jedną postawimy.
Obadam, co tu się dzieje. Ale czysto, powiem ci, w ogóle żadnego nie widzę. O, jednak szkielet. Jeden na drzewie, drugi pod drzewem.
Oj, oj, oj!
Mówiłem.
A tu jest frajerek.
Dawaj go.
Dobra, zdziurowaliśmy go. Chodź.
Dobra. Jeden jest na drzewie, uważaj.
Dobra, niech sobie tam siedzi. Opala się w nocy.
Trochę ryzykowne pójście pod trzcinę, ale... A nie, jednak nie, pająk jest, to nie idę. Creeper, uważaj!
Widzę to, niestety.
We dwóch?
Zdetonuję go w wodzie. Nie, niech się detonuje w wodzie. Fajnie odleciałeś.
Wiem.
Zabrał mi tam pół kreski, a tobie?
Mi pół serduszka.
No, z kreski, serduszka. Różnie na to się mówi. Zrobię jeszcze jedną parę drzwi, żeby tutaj nie rozsadziło nas. Jeszcze na dwie dechy zostały.
Ile filmik już trwa?
Nie wiem, no około 8 minut.
Okej.
8? Nie wiem. Nie jestem taki dobry w tym liczeniu czasu. Włożę te strzały do chesta. Ej, ale co ty tu robisz? Kopalnię?
No bo się zrobiło się tak brzydko się tu.
Łosie. Nie wiem. Włączę na Defaulta, a później w komentarzach zdecydujecie, czy mam grać na Modern, czy na Defaulcie. Co wam się bardziej spodoba. A do Modern Crafta wstawię oczywiście linka, jakby ktoś nie oglądał filmu, co te <clears throat> odcinka. 28... Nie, to chyba był bodajże 25.
I dodamy
Użytkownika CTSG.
jeszcze tekstury John Smitha.
No, też sobie wypróbuję, bo jeszcze nie wypróbowałem ich.
W następnym odcinku pokażesz.
No. W ogóle będziemy testować tekstury i różne osiągnięcia innych graczy. Ich budowle. Znaczy będziemy je kopiować, jeżeli będziemy mieć w ogóle surowce.
Dobra, na razie chyba tak. Właśnie, właśnie, surowce najciężej.
No. Demy się tu przyda, górnik.
O, demo się przyda, przyda się, przyda się, przyda. O Jezu.
Tu jedna. Wezmę sobie.
To ja sobie pocinam trochę drewna. I szkielet się na mnie dziwnie patrzy.
Chyba cię nie lubi.
Wiem.
Jest też ciemno tak tutaj. A w ogóle te tekstury są takie ciemne. Oh my god!
Nie chcę wiedzieć, co się stało.
Lepiej, żebyś nie wiedział.
No właśnie.
Trochę podburzyło nas.
Tam trochę to.
No. Tak trochę sufitu odkryło.
Się naprawi.
Siema się zrobi.
Siema, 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 siema.
Nie lubię.
Siema, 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 siema.
Następny kliperek, chodź tu. Chodź do wody, zapraszam cię na party. O, nawet nic mi nawet nie zrobił. A się utopił? Będzie trzeba sobie w głąb zrobić tamtego lasu, tą chatę nową.
No.
Nie wiem, nie pasuje mi tutaj ta chata. Teraz za dużo kliperów nas nachodzi.
<laughs>
Coś mi się nudzi. Mógłbyś dać mi jakieś narzędzia, albo sobie sam zrobię. Czekaj, to z drewna?
Coś do mnie strzela.
Z drewna.
Już wiem kto. Się zawijam do domciu. Węgiel, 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 węgiel.
Wągiel.
Węgiel, kurde.
Łopata i kilof.
Aj.
To sobie trochę wykopiemy ścianę.
Czemu sobie zrobiłeś tutaj nie drewniany, a nie?
Drewniane sobie zrobiłem, bo oczywiście cobblestone'a nie byłeś taki hojny dać. Mam już 8.
Taki jesteś, tak. Dobra, masz łap.
A wspominając o innych użytkownikach, to będziemy importować na przykład pomysły, często będziemy importować pomysły CTSG, ponieważ ma ich masę. To znaczy nie będziemy ich kopiować, może będziemy je trochę zmieniać.
Dodamy coś od siebie.
No właśnie. Chociaż nie wiem, jego projekty są takie idealne, że szkoda ich zmieniać.
No właśnie.
Na przykład ostatnio na multiplayer sobie zbudowałem tego jego mob grindera. Tyle mobków naszło, że taki bogaty byłem. O, w piecu zgasło. Widzę, że się węgiel zrobił. Odłożę go.
Dobra.
W tym momencie musiałem niestety już kończyć, ponieważ limit na YouTube wynosi 15 minut filmu. Kiedy wgrywałem dłuższy film, limit się skończył. Powiem wam tyle, że w drugim odcinku będzie już zbudowana w innym miejscu nowa chata, lepsza. Będzie tam dużo, no, polepszających wygląd zastosowań użytych. No i pozdrawiam was, subskrybujcie mój kanał. Nara.